Inside jokes that I never know, but I still laugh until I cry. Group photos, but I'm standing off to the side.
O, przebiegłam ostatecznie 3,6 km. Szału nie ma, ale dobrze, że wyszłam z domu. Jest sobota, godzina 10:14 i ja od 3 dni nie wychodziłam z domu dalej niż do ogródka czy do osiedlowej Biedronki, więc dzisiaj koniecznie muszę wyjść. Nie wiem, czy się czuję na kontakty społeczne, być może wieczorem będę musiała wyjść się spotkać ze znajomymi. Najpierw byłam po dyżurze i spędziłam cały dzień w łóżku. Później zrobiłam 24-godzinny maraton czytelniczy i wczoraj czułam takiego bluesa pokoncertowego. Jakoś, nie wiem, miałam taki dół emocjonalny, że nie mogłam nic <laughs> robić, tylko chciałam się płakać. Chyba kryzys egzystencjonalny. Za miesiąc mam 29 urodziny. Dobra, idę ogarnąć moje włosy i będę musiała usiąść do laptopa. Zabrałam w ogóle od siostry fotel prezesa i muszę usiąść do laptopa, dokończyć edycję filmiku. Wczoraj zrobiłam pierwszy draft do maratonu. Wyszło tam prawie pół godziny, więc trzeba to... Ale o 12 chciałabym wyjść z domu, później tak do 15 wrócić, posprzątać mieszkanie, bo jutro wpadają moi rodzice, mimo że ja idę na dyżur. Ale oni idą na koncert Pink. W ogóle tata zrobił mi awanti, jak byłam w domu, że czemu mu nie powiedziałam o koncercie Pink. I ja sobie myślę, skąd miałam wiedzieć, że ciebie to w ogóle obchodzi. I idą w niedzielę na Pink. Udało się kupić bilety, bo jeszcze były miejsca. Ale gdzieś tam, wiecie, bardziej z tyłu. Ale bilety kosztowały 149 zł. Nie tak jak niektórzy, którzy kupili za 600 na Harry'ego albo za 379 na Taylor Swift. Rozesłałam też listę prezentów urodzinowych do znajomych. Wiem, że powinna być taka: nie, nic mi nie kupujcie. Nie jestem największą fanką niespodzianek. Dlatego chyba w książkach nie przeszkadzają mi spoilery. Wolę wiedzieć, co się wydarzy, niż być rozczarowana. Jeszcze muszę zadzwonić do rodziców. Może teraz to zrobię?
Inside jokes that I never.
Jest 14:16. Ja nadal jestem tu. Dopiero skończyłam edytować filmik, kliknęłam zapisz plik i o 15 chciałam wrócić do domu, a jeszcze z niego nie wyszłam. Więc trochę się ogarnę i podskoczę do Empiku po prezent dla koleżanki, bo zdecydowałam się, że wieczorem wyjdę na chwilę, mimo że jutro mam dyżur. Idziemy na jakieś pół godziny z domu i później wrócę, zrobię obiad, posprzątam. Jeszcze wyłączył mi się internet.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Rozmroziłam sobie rybę na dzisiaj i na jutro. Niech się sobie robi. Otworzyłam wczoraj energetyka, którego nie dopiłam. Sprawdźmy, jak smakuje dzisiaj. Jest jak jest, moi drodzy. Lepiej nie będzie. Przez to, że była zamrożona, nie smakuje najlepiej. Ale przynajmniej nie musiałam nic robić. To samo z kopytkami. Nie są złe, mogły być lepsze. Jest już 16. Przez dobrą chwilę wydawało mi się, że udało mi się zrezygnować z wieczornych planów i dzięki temu będę miała czas na posprzątanie i zakupy i ogarnięcie przeddyżurowe. Ale chyba jednak nie. Jeszcze dodałam filmik na YouTube już z przypisami, ze wszystkim i ostatnie 1,5 minuty mi ucięło. Jak już robię podsumowanie maratonu czytelniczego. Już sobie myślę, kurde, coś kliknęłam, usunęłam jakąś część? Nie. Plik jest dobry, plik ma 28 minut, a filmik na YouTubie 27. Więc muszę dodać go od początku. Dobra. Ogarnęłam się, wyszłam na chwilę wyrzucić śmieci i jest tak cholernie gorąco, że nie wiem, po co cokolwiek zrobiłam z włosami, skoro i tak muszę je spiąć. I muszę lecieć, jest 16:30. I chyba znowu coś nie tak się zrobiło z moim filmikiem, więc będę musiała to jeszcze obczaić później, ale no. Empik, Biedra i wracam do domu.
Never know, but I still laugh until I cry. Group photos, but I'm standing off to the side. I'm just camera shy, always at the birthday party.
Zróbmy szybki haul biedronkowo-empikowy. Czy ta torba nie wygląda w ogóle jak zap? Kupiłam sernik na zimno z malinami, jajka, serek do smarowania, wędlinę i ser, parówki, 4 bułki, mleko, tym razem zwykłe, ponieważ większość tych zakupów jest ze względu na moich rodziców. Jogurty pitne do pracy na dyżur idealne, chleb, prezent na dzisiaj dla koleżanki. Bardzo urocza kartka i bon do Empiku. Ogólnie okazało się, że znowu ten filmik mi się nie wygrał na YouTube'a poprawnie, więc muszę go jeszcze raz zapisać. Chyba trochę go skrócę, bo może czasowo coś jest nie tak. Wracamy do biurka! Jej! Skróciłam filmik o 2 minuty. Zobaczymy, czy to coś da. A ja się biorę za sprzątanie, bo już jest 18:13, a ja do 21:00 muszę wyjść. Alexa, play Spotify.
Okay, I'm having trouble getting that right now. Please try again.
Okej, dzięki.
Alexa, play Spotify.
I'm having trouble getting that right now. Please try again.
Wszystko muszę robić w tym domu sama.
I'm not prepared for the future. Can't go back to the start now. Time doesn't slow down. I'm on my own. Guess my childhood is over now. I'm taking down my posters and I'm putting all my things inside a box.
Jestem padnięta. Na szybko ogarnęłam mieszkanie. Nic specjalnego. Mam nadzieję, że mama jutro nie będzie narzekać. I mam 25 minut do wyjścia. 5 minute makeup challenge.
I'm on my own. Guess my childhood is over now. I'm taking down my posters and I'm putting all my things inside a box next to a toaster. That's my closest thing to closure. I can't stop this roller coaster. I'm not ready to get older. I'm not ready to get older. Guess my childhood is over now. I'm taking down my posters and I'm telling all my friends we'll get together next October. That's my closest thing to closure. I can't stop this roller coaster. I'm not ready to get older. I'm not ready to get older. Boom, ba-da-da-da-da. Boom, ba-da-da-da-da. Boom, ba-da-da-da-da-dum, dum, dum. Never thought I'd be 20. Now 30 don't seem so far away. I know I gotta make a little money, then maybe find somebody to call my own.